Leon Niemczyk, urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego w Warszawie, aktor filmowy i teatralny, odznaczony Krzyżem Kawalerskim, Krzyżem Oficerskim, jeden z najwybitniejszych i najpopularniejszych aktorów w historii polskiej kinematografii. W ciągu ponad pięćdziesięciu lat kariery zagrał w około czterystu filmach polskich i prawie stu pięćdziesięciu zagranicznych, głównie niemieckich. Z małżeństwa z aktorką Tatianą Zaunar ma córkę Monikę. Jak twierdził, był sześciokrotnie żonaty, z Jugosłowianką, Kubanką, Niemką i Polkami. Jego ostatnią miłością była Iwona, która była przy nim aż do jego śmierci. Aktor zmarł na raka płuc dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące szóstego w Łodzi. Prochy Niemczyka spoczęły na łódzkim Starym Cmentarzu przy ulicy Ogrodowej. Miał osiemdziesiąt trzy lata. Ryszard Ronczewski, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego w Puszkarni, aktor filmowy i teatralny, reżyser. Jego siostra bliźniaczka Alina Afanasjew była scenografem i pisarką. Ryszard w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym zadebiutował na deskach Teatru Powszechnego w Łodzi. Był aktorem Teatru Nowego w Łodzi, Operetki Warszawskiej i Estrady Sopockiej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku został odznaczony Srebrnym Krzyżem Zasługi. Jego żoną od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego była Jolanta Ronczewska z domu Horno-Popławska, córka znanego sopockiego rzeźbiarza. Aktor zmarł siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego w swoim domu w Sopocie. Został pochowany na cmentarzu komunalnym w Sopocie. Miał dziewięćdziesiąt lat. Stanisław Mikulski, urodzony w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego w Łodzi, aktor teatralny i filmowy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w Krakowie zdał eksternistyczny egzamin aktorski. Pierwszą znaczącą rolę zagrał w filmie Kanał. Wielką popularność zdobył przede wszystkim dzięki głównej roli Hansa Klossa, najpierw w teatrze telewizji Stawka większa niż życie, a następnie w kultowym serialu telewizyjnym. Związany był głównie z warszawskimi teatrami. Trzykrotnie żonaty. Jego pierwszą żoną była Wanda, mieli syna Piotra. Drugą Jadwiga Rutkiewicz, mieli bliźniaków Grzegorza i Bartłomieja. Trzecią żoną Stanisława Mikulskiego była muzykolog Małgorzata Błoch-Wiśniewska, z którą wspólnie wychowywali córkę Wiśniewskiej z poprzedniego małżeństwa. Aktor zmarł dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące czternastego roku w wyniku choroby nowotworowej. Został pochowany w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Miał osiemdziesiąt pięć lat.
Krzysztof Kołbasiuk, urodzony we wrześniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w Szczecinie. Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie. Obecnie to Akademia Teatralna imienia Aleksandra Zelwerowicza. Aktor był dwukrotnie żonaty. Jego pierwszą żoną była aktorka Dorota Stalińska, którą poznał na studiach. Małżeństwo to zakończyło się rozwodem. Drugą żoną aktora była Jolanta Żółkowska, również aktorka. Poznali się na planie serialu Dom. Byli razem aż do jego śmierci w dwa tysiące szóstym. Miał z nią syna Kamila. Aktor zmarł rano trzeciego marca dwa tysiące szóstego roku na zawał serca. Siedem dni później został pochowany na cmentarzu wojskowym na warszawskich Powązkach. Miał pięćdziesiąt trzy lata. Tomasz Zaliwski, urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego w Rudzieńcu. Aktor teatralny, filmowy i radiowy. Miał dwoje rodzeństwa, siostrę Marię i brata Piotra. Przerwał studia na Uniwersytecie Poznańskim i przeniósł się na studia aktorskie w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie, które ukończył w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Swój debiut teatralny miał rok później. W grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku ożenił się z aktorką Teresą Lipowską. Byli małżeństwem aż do jego śmierci w dwa tysiące szóstym. Miał z nią syna Marcina. Aktor zmarł trzynastego lipca dwa tysiące szóstego w Warszawie. Został pochowany w Warszawie na cmentarzu w Pyrach. Miał siedemdziesiąt sześć lat. Mariusz Dmochowski, urodzony w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego w Piotrkowie Trybunalskim. Aktor filmowy i teatralny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym ukończył warszawską P W S T. Występował w teatrach warszawskich, Polskim, Powszechnym, Narodowym i Nowym. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć był dyrektorem Teatru Ziemi Opolskiej. Jego żoną była aktorka, wieloletnia opiekunka i przewodnicząca Komisji do Spraw Domu Artystów Weteranów Scen Polskich w Skolimowie, Aleksandra, która zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Owocem tego małżeństwa jest córka Elżbieta. Mariusz Dmochowski zmarł siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego w Popowie Parcelach. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Miał sześćdziesiąt jeden lat. Gustaw Lutkiewicz, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego w Kownie. Aktor teatralny, filmowy, telewizyjny. Gustaw najpierw rozpoczął studia prawnicze na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym ukończył studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku był żonaty z aktorką Wiesławą Mazurkiewicz, która w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim ukończyła studia na P W S T w Łodzi. W filmie Zakole z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego wspólnie zagrali parę małżeńską. Owocem tego związku jest córka Katarzyna. Aktor zmarł dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące siedemnastego. Został pochowany w Alei Zasłużonych Cmentarza Wojskowego na Powązkach. Miał dziewięćdziesiąt dwa lata. Leszek Herdegen, urodzony w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego w Poznaniu, aktor i pisarz. Studiował w krakowskiej Szkole Teatralnej. Przez pewien czas pracował jednocześnie w wydawnictwach literackich i w teatrze. Zasłynął z pracowitości i cieszył się sympatią widzów. Pierwszą jego żoną była aktorka Halina Zaczek. Byli małżeństwem od czwartego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Drugą żoną była Lidia Zamkow. Aktor zmarł piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego w Toruniu. Został pochowany na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Miał pięćdziesiąt lat. Mieczysław Kalenik, urodzony w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego w Międzyrzecu Podlaskim, aktor filmowy i teatralny. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego studiował na P W S T. Jeszcze przed uzyskaniem dyplomu został zaangażowany do zespołu Teatru Komedia w Warszawie. W dwa tysiące ósmym został odznaczony srebrnym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Był mężem pisarki i publicystki Wiesławy Czapińskiej, która zmarła dwudziestego szóstego września dwa tysiące dziesiątego roku. Owocem tego wieloletniego małżeństwa jest córka Magdalena, która również jest związana z filmem, ponieważ została operatorką kamery, a także instruktorką nurkowania. Aktor zmarł szesnastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Został pochowany na cmentarzu parafialnym w Międzyrzecu Podlaskim. Miał osiemdziesiąt cztery lata.